Okej. Nagrywa się. Sprawdzam, nagrywa się. A więc hej, cześć, witajcie, z tej strony MaXior. A to jest kolejny odcinek ze Stonehearth. Jak teraz nagrywam ten odcinek, to prawdopodobnie już się przetworzył pierwszy. Jeszcze nie. Okej. Tutaj mamy naszych wszystkich ludzi. Dobra, i teraz wchodzimy w to. Place Elements. I nie będą musieli spać na ziemi, bo gdyby nie było łóżek, by spali na ziemi, a to zmniejsza ich morale. A morale są bardzo ważne i zaraz zobaczycie dlaczego. O nie, farmer nie zrobiłem, niech to. To może się nie udać. Ale zobaczycie, co może się nie udać. Dobra. Będzie im się chciało spać, to będą mogli tu pójść. Okej, to musimy szybko zrobić farmę. Już i tak pewnie się nie załapie. O nie! Niedobrze, on nie może zrobić motyki. Potrzebny jest drugi level. Niedobrze. No dobra, cokolwiek. To zrób miecz. I zrób trochę skrzyni. I zbierzcie jednego takiego silkweeda, bo one są potrzebne. <clears throat> W zasadzie to trzy zbierzcie. I tutaj będziemy mogli zaczynać robić, o, kopalnię. I właśnie po to mówiłem, że się nie wyrobię. Za mało jedzenia. No i za mało wartości. Okej. Tutaj pierwsze surowce już lecą. Błyskawica. Mknął jak błyskawica. Dobra, Carpenter. Jak ci idzie, mi powiedz? Idzie mu dobrze.
O, jeszcze jedno lub dwie, jedno jeszcze. Co, już skończył? To proszę mi pan nie zrobić jeszcze jedną skrzynię. Napiszcie w ogóle w komentarzu, czy wy na moim miejscu chcielibyście mieć grę tą, czy nie. Gra jest bardzo fajna. I wreszcie robimy motykę. Ale mamy za mało drewna. Ciężki początek. Okej, mamy drewno. To proszę pana, pan mi ma zrobić motykę. Jeszcze przy okazji herbalist staff zaraz zrobisz. I Mason Hammer and Chisel? Chisel? Czy tak to się czyta? Chyba tak. I to dla Weaver Spindle. Okej, już 4 minuty nagrywam. Po 10 będą odcinki, może trochę mniej. O ja cię, jeszcze mój brat teraz krzyczy. Mam nadzieję, że go mikrofon nie ściąga. Okej. Dobra, mam... Kto ma tak mało dosyć życia? Ty masz 15, to już Dara Ponder jesteś ochotniczką na tę. No. A, to jest nasz kamper. Okej. Ty jesteś chłopak, to nie. Ty jesteś dziewczyną, to ja. Ty się nie nadajesz, a ty masz dużo życia. Ty masz też dużo życia. Ty też masz całkiem dużo życia. Czyli proszę państwa, nie to. Oto nasz farmer. Proszę państwa, wojownikiem będzie oczywiście chłopak. Proszę państwa, oto nasza weaverka. Proszę państwa, nie to. Proszę państwa, oto LOL? Oto nasz mason. I proszę państwa, oto nasz footman.
<clears throat> O, 6 minut, to zaraz będziemy kończyć. Okej, gra fajna, ciekawa, no, według mnie. To co? To... I tutaj mamy nową teraz strefę. Robimy farmę. 11 na 11. Tutaj zrobimy to. Tutaj zrobimy kolejną farmę. 11 na 11 kalk. I zrobimy kolejną farmę. Oho. Tu już nam coś przeszkadza, widzę. Okej. Kurczę, ten czas szybko leci. O 10 minut odcinki. I tutaj pumpkin. Okej, no i mamy. I tak prezentuje się nasza osada jak na razie. Wrogów nigdzie nie widać. A tu jest to duże... O ja! A tu jest koniec mapy. Już. O, ej, to dobra. Ej, czy my nie byliśmy gdzieś tutaj, gdy próbowaliśmy w sandboxie? Chyba byliśmy. A może tutaj gdzieś? Dobra, nieważne, mniejsza z tym. Ta woda dobrze świadczy, bo będziemy mogli sobie zrobić taką fosę. Na przykład tutaj i pójdzie tam. No ale to jeszcze wszystko w swoim czasie. Nie, to jak ja nie lubię tak szybko kończyć odcinków. No ale niestety, jeszcze się załapiemy na daily update i zobaczymy, jak nam pójdzie. No, a gdzie jest nasz mason? To jest Weaver. Weaverka nasza. Zrób jedno to, zrób jedno to. Jejku, niedobrze. O, mam tu silkweedy, to dobrze. Hop. Dobra, Weaverka, Weaverka, Weaverka. Tu jesteś. O nie, no zaraz koniec. Nie. O, zdejmiemy. Za mało, dobrze i za mało. No, kolejny nieudany. I możemy stworzyć to i od razu stworzymy jedno to.
I może jeszcze bym poprosił naszego masona, który nie wiem gdzie jest kompletnie. O, ty jesteś masonem? Ty jesteś masonem. I ciebie bym poprosił o zrobienie swojego tego specjalnego. I zrób... I zrób 13 tych. No, ja muszę się już z wami żegnać. Niestety. Jeszcze postawimy rzeczy. Okej. W takim razie, no to do zobaczenia. Pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć. Tu jeszcze postawię byle jak te skrzynki. No, w takim razie robimy save'a. I pa!